Widzowie! W dzisiejszym odcinku dość nietypowo, bo stylizujemy...
Mnie.
Bagiego!
Ale!
Nie samego.
Uwaga, widzowie, to będzie specjalny odcinek do studia. Zaprosiliśmy Magdę, moją partnerkę taneczną z Tańca z Gwiazdami! Ej!
Będzie to lepiej wyglądać.
Wy to, widzowie, oglądacie tydzień po pierwszym odcinku.
Ej, mam nadzieję, że nam dobrze poszło.
Siema widzowie, zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, chciałbym tylko dodać, że ten odcinek był nagrywany dawno temu, świeżo po poznaniu z Magdą. Obecnie mamy dużo lepszy vibe niż podczas nagrywania odcinka. Dzięki i zapraszam do dalszego oglądania.
Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że przygotujecie nam dobre stylizacje.
Yeah.
Wiadomo jak jest, dobra, let's go!
Let's go!
Ale byłoby słabo, co? Jakbyście się nie dogadali zupełnie, co?
Mikołaj jest dobrym tancerzem.
Ja jeszcze y, nie wiem.
Jak wygląda prawdziwe życie influencerki?
Sonia zgubiła naszą jedną torbę z kosa.
Jak duża szansa, że na przykład się w sobie zakochacie albo zauroczycie? Proszę, kopnij mocno.
Nie róbcie mi przypału Magdy.
On cię ogołocił, stary, z charyzmy i z tego wszystkiego, co jest w tobie najlepsze.
Idziemy ubrać Bagiego i jego partnerkę. O, jak to brzmi.
Wiesz co, bo mam trochę w humor.
Wiem, ja wiem dlaczego. Maciek ma z humor, bo nagrywamy odcinki i nie może tworzyć muzyki.
Realnie, ale serio, ja znajdę na to rozwiązanie, tylko mnie to. Muszę poczekać, żeby to się, wiesz, że nie jestem w stanie tego tak ad hocowo zmienić. No. Ja to w końcu sobie, nie wiem, przerzucę w tym życiu. Jedna rzecz mnie najbardziej w tym wkur... Ja zaraz zamiast mieć teraz tą największą motywację i tą najlepszą energię do robienia tego, to ja to marnuję trochę na swój sposób, wiesz o co chodzi?
W momencie, kiedy on jest po prostu na top jeden i top dwa, to po prostu on nie lubi nagrywać odcinków.
E, to ja po prostu nie lubię rozmawiać z Sonią.
Co?
Ale to jest akurat fajne. Chodź, Sonią.
Nie rozmawiam z tobą.
Teraz z tobą nie rozmawiam. <laughs> Tych dobrych rzeczy. Poznam po raz pierwszy partnerkę e, taneczną Mikołaja Bagiego.
Możemy mówić partnerkę.
Partnerkę Bagiego z Tańca z Gwiazdami. Jara mnie to całkiem. Myślę, że będzie dużo bliskości między nimi. Taniec zbliża, tak? Jak oceniacie procentowo szansę, że się w sobie zauroczą albo zakochają podczas programu?
dziewięćdziesiąt procent.
Fizyczność to jest seksualność.
Czyli będzie tak. Karo jest z nami w drużynie, zapomnieliśmy, że dzisiaj jednak nie możemy mieć chillu.
Panowie i dziewczyny, ubrałbym ich elegancko, tak jakby mieli wyjść na pierwszy taniec.
Miki miał bardzo ładną stylizację na tym, e, zdjęcia, właśnie taką elegancką.
Czarny, zwykły garnitur.
Ale bardzo ładny był, oryginalny.
Słuchajcie, a może by tak pójść na drzemkę?
Ja mam taki komplet, który uszyłem z materiału Coco Chanel.
I kieckę dla Magdy?
Dla Magdy.
Wieczorowo jakoś. Słuchajcie, jak co tydzień w niedzielę, przez najbliższe trzy miesiące głosujcie na parę numer dziewięć.
Rozkminiliśmy, wpadliśmy na taki pomysł, że dzisiaj nie jedziemy do sklepów, a może pojedziemy, ale może nie. I ubierzemy Bagiego w outfit, który ja sam uszyłem własnoręcznie jakieś dwa trzy miesiące temu i nigdy sobie nie miałem okazji, żeby go ubrać, bo jest bardzo wieczorowy i dość nietypowy, który rzuca się w oczy, jest Turning Heads. I go weźmiemy, ubierzemy w to Bagiego, a jego partnerkę Magdę ubierzemy w jakąś sukienkę. I wpadliśmy na taki pomysł, że zadzwonimy do Jessiki Mercedes, która można zaprosić i weźmiemy coś od niej z szafy.
Słuchajcie, jedziemy na Mysią trzy obczaić sklepy. Gabusia nam pomogła wyborem sklepu. Mamy tam czternaście minut. Ogólnie mamy mało czasu.
I korki w Warszawie.
Do promenady jest trzynaście, więc...
Ale tam nic nie ma w promenadzie.
A, myślę, że minutka nas nie zbawi. A jak zbawi, to co wtedy? Grozisz mi?
Grożę.
No to pogadamy sobie Jak się kamera wyłączy.
Widzowie, jesteśmy u Miłosza, żeby znaleźć stylówę dla Bagiego. O kur... ale fajne, f***uj, przepiękne. Mikołaj będzie w tym wyglądał zajebiście. A jakie buty?
Ja bardzo lubię Kazar Studio. Oni mają bardzo ładne buty.
Jessica Mercedes ma... No, chyba nie.
Halo?
Cześć, Maciek z tej strony.
No wiem, cześć, co tam?
<laughs> Cześć. Słuchaj, jesteś w Warszawie może?
Jestem.
Bo mamy taki biznes, nagrywamy film, słuchaj, że stylizujemy Bagiego i jego partnerkę z Tańca z Gwiazdami.
No,
No i tak e, szukamy najlepszej opcji dla tej partnerki Bagiego. No i pomyślałem, żeby się odezwać do ciebie, bo ty masz pewnie takie kurde wymyślne rzeczy, jakieś sukienki crazy i czy byś by e, nam coś użyczyła może?
No. No. No dobra, mogę coś pożyczyć.
<laughs> Ale łatwo poszło.
Ale na kiedy?
No teraz.
Ale to chcesz do mnie przyjść do domu na chwilę, czy co?
No.
No dobra, to możecie przyjechać, to napisać ci adres?
No już przypomniała, dziękuję.
Weźmy to do Jessiki. Jessica nam to wystylizuje realnie.
Cześć!
Hej, jesteśmy na Mysia trzy. Ej, a w jakim vibe'ie ubieramy ich? W takim, jak oni się po prostu ubierają?
Ona chyba mówiła, że lubi taki classy styl.
Idziemy w classy? Jest. Jak by wyglądała?
Pokaż się, ale ładnie. Bardzo ci pasuje do okularów.
Ej, ale jesteś fake. O, fajne. Mega fajne. Jak ona jest taka drobniutka, to będzie słodko w tym wyglądać.
Ja bym poszła w jakieś jaśniejsze kolory.
Ile co ty sądzisz o tym?
Ja jestem fanem. O kurde, ale fajna.
Ale imo tamta bardziej w jej stylu, choć nie wiem troszkę, jaki jest jej styl. A możemy ubrać Bagiego w takim old money vibe, żeby ich dopasować?
A, bo my jeszcze musimy ubrać Bagiego.
A jakby go ubrać jak old denim, tam jest taka gaslighting. No, dosłownie, o powiedziałam to, powiedziałam to, dosłownie.
Nie drzyj się.
Może postać w ciszy.
Ej, to krzyczy Bagi. Wzięłam X L, bo Bagi ostatnio dużo wyciska i ma wielkie...
Ale Ines może po prostu, wiesz, widziała go w innych okolicznościach. Ej, patrz, Ines, wybrałyśmy takie spodnie do tej bluzki.
Super, ale nie wiem jakiej bluzki.
Dobra, i jeszcze teraz buty trzeba i dodatki jakieś.
A garniturowe jakieś brązowe? O, to były takie.
Dzień dobry. Cześć.
Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Cześć.
No to wymyśliłam już nie coś. Możemy pokazać prawdę, jak wygląda prawdziwe życie influencerki. Tu jest pokój strat, tu się ugina już metal, a tam musi nadejść unboxing, ale nie nadchodzi.
Co, masz tu wyjście na dach? A siedzisz sobie na dachu czasem, czy nie?
No dziś siedziałam się, opalałam.
A masz tam jakieś leżaczki sobie w życiu?
O, masz kiedyś do mnie przyjść.
<laughs>
Nie no, w ogóle ja mam dużo takich rzeczy, wiecie? Chyba dobrze napisaliście. O, ja będę... O, już poszedł pierwszy, wiesz.
Oj,
O, ja to samo mam.
Yo!
Co według ciebie pasowało do tego? Bo chcemy ich złączyć jeszcze różą, bo to jest, wiesz, Chanel z różami i chcemy jej dać róże, żeby to się przeplatało razem, no.
Tak.
Okej, jeszcze jest to śmieszne. To jest taka na jedno ramię, ona jest taka taneczna. W razie co to takie piórka, bo one ładnie jak się tańczy, więc jakby oni nagrywali jakiś filmik, będą jak Ken i Barbie.
Fajne. Masz jakieś buty?
trzydzieści sześć rozmiar, trzydzieści siedem.
Małe. Ale trzydzieści siedem to ja, to czekajcie, coś wezmę takiego.
<laughs>
A może takie w razie co?
To jest ładne.
Ale z czarnych to śmieszne są te. Teraz takie wracają moim zdaniem, ja je kupiłam specjalnie.
Do tego?
Do tego.
Bo to są takie, co modne były dziesięć lat temu, nie?
No.
Kochani, lećmy dalej.
Chodźmy, Jessica, p***ane. Zajebiście, kolekcja, jaką p***aną kolekcję, to ja nie powiem ci nic już.
Serio, no.
Mega dziękujemy tobie za zaproszenie i bardzo się cieszę, że zobaczyłem to mieszkanie, bo jest przepiękne. Big shout out.
Dobra, szukamy butów. Tutaj są takie na przykład klapeczki do tego. Dobra, to jednak idziemy na dół.
To jest męski? Przepraszam, męski jest tylko na górze? Tak. A, okej. No to zajebiście nam poszło. Dobrze, podjęłyśmy decyzję, że po prostu jedziemy do Warsaw Sneaker Store, bo nie możemy tutaj w żadnym sklepie znaleźć e, dla wielkoluda butów. Nie mają jego rozmiaru. Widzimy się w Warsaw Sneaker Store. Bye!
Guys, jesteśmy obkupieni, załadowani, kminimy.
Co, co byś jeszcze kupił?
Mieliśmy kupić róże.
Ja się zgadzam z tym, co powiedziała Jessica, że może być za dużo.
Boję się, że to jest za mało.
Bagi będzie miał jeszcze w drugiej ręce bukiet kwiatów i daje jej.
No
To będzie ich łączyło.
Tak, to jedźmy po kwiaty.
I te ładne, i te.
Dobra, bierzemy.
Ale nie mówimy nic w ogóle moim zdaniem, że to... Powiem, że skąd ogarnęliśmy te ubrania.
Nie mówmy, gatekeepujemy, gatekeeping.
Sonia zgubiła naszą jedną torbę z Kosa, więc poszła jej teraz szukać.
Imagine, jakbym właśnie straciła dwa koła. Ja nie mogę mieć tyle pieniędzy w rękach.
Jesteśmy z Gabą szukać butów. To muszą być takie w miarę eleganckie buty.
Ten zielony fajny jest, nie? On będzie pasować mu? Czy może to? Fajne.
Może te będą mniej krzykliwe. Dobra, Gaba właśnie bierze nasze piki e, i mamy już chyba wszystko na, do naszych outfitów, więc widzimy się na miejscu.
Zanim tutaj was ubierzemy, chcę zapytać, czy Mikołaj jest dobrym tancerzem?
Ja jeszcze y, nie wiem.
No na pewno podglądałaś jego jakieś tam pierwsze drygi, nie?
No troszkę tak Na pierwszej próbie.
No i tak szczerze, drewno czy nie?
tam widziałam. I TikTok? Nie.
Jak bardzo źle jest.
Jak bardzo źle? Czemu tak mówicie w ogóle?
Słuchajcie, ważne, że ja jestem dobrą trenerką, tak?
no, ale-
O, i to jest najważniejsze.
Mikołaj jest bardzo pracowity, tak mówił, to prawda?
I to jest prawda, i to jest właśnie, ja dlatego was wierzę i uważam, że po prostu wygracie to.
Jest.
Ej, a będziecie wysyłali S M S-y, tak serio?
Ja już mam budżet określony.
Tak?
Ja. trzy tysiące per odcinek.
Skończmy już tutaj, że tak powiem, gadać.
Dobra, słuchajcie.
Czas na e, stylizację.
Zaczynamy od Madzi.
Kilkoma słowami, koncept jest taki, że chcieliśmy was ubrać po prostu odlotowo. Stylizacja taka po prostu na miarę właśnie tańca z gwiazdami.
Okay. Dla nas jest to coś nowego, dla ciebie może to być pewnie normalka, bo te rzeczy są takie dość odjechane, wiesz, jakieś
No tak jak na turniejach tańca, jakby tam totalnie kamienie, bling bling, cekiny.
no.
No to i dokładnie w to, że tak powiem, celowaliśmy.
dokładnie, Nie, dwie.
Mamy takie dwie kiecki.
O.
Skąd wy macie takie rzeczy?
A, gatekeeping, czekaj.
Dobra, i co, moja stylowa?
No i twoja stylowa jest...
Uznaliśmy, że wykorzystamy komplet.
Ale sztos.
I to fajnie z tym kontrastuje, a to fajnie meczuje, wiecie o co chodzi.
Tak.
Taką kiedyś miałam na turniej, w ogóle identyczny miałam dół.
No i teraz kwestia dobrania butów, słuchajcie.
Butów.
Takie wracają, ale w ogóle też widzieliśmy, że bardzo dużo stylówek na waszych sesjach e, są takie, że są cięższe buty, a jakaś stylówka właśnie tutaj pióra, coś.
I jeszcze buty Mikołaja, tutaj Mikołaj.
No.
No ja myślę, że wlatujemy w te.
No fajne, zajebiście będzie siedzieć.
No i tu nie ma co kombinować i słuchajcie, no na wiście, no to po prostu damy wam akcesorium ostateczne.
Czyli kwiaty.
Kwiaty, no.
Wy działajcie i widzimy się za chwilę.
Nie? Ta srebrna sukienka robi taką robotę.
Nie no.
I razem te dwa outfity wyglądają dosłownie jak na jakiś czerwony dywan.
No
To jest Met Gala.
Met Gala.
Ale ten twój set
No.
Bagi w tym wygląda jakby trzy metry.
No. No. Te buty, wszystko idealnie pasuje.
Po prostu myślę, że nie ma co tutaj za dużo. Chyba że macie jakieś pytania.
Ja mam pytanie.
Nie?
Tak.
Mam nadzieję, że po ostatnim... Nie wiem, ile my tych stylizacji nagrałyśmy. Wiecie, że nie możemy korzystać z naszych ubrań, nie? Wciąż.
Nie, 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 nie ma takiej zasady.
Ale ostatnio było niezadowolenie przez to, że używaliście
Nie ma.
Ale każdy podczas ostatnich trzydziestu odcinków używał swoich ubrań i chyba na tym powinniśmy zostać, więc...
twoich...
Masz Miłoszku.
No nie, no właśnie wy używacie, ja użyłam i tam kiedyś na początku była wielka spina do mnie, więc przestałam. Natomiast wy to notorycznie robicie, ale spoko, wydaje mi się, że tym razem tego nie zrobiliście, więc...
Ja, słuchajcie, Rozumiem waszą potrzebę. Mam nadzieję, że też się nie zawiedziecie. Całe szczęście oceniam outfity tutaj nasi główni zainteresowani za kotarą.
Całe szczęście nas słyszą.
E, Słuchajcie, porozmawiam o tym zaraz, może najpierw zobaczcie outfity.
Ja widziałam tutaj jakieś stories u Jessiki Mercedes, coś tam.
Tak.
Coś jeszcze?
Zapraszamy, zapraszamy Bagiego i Magdę.
Dawajcie tu.
Ale wejść.
O Jezu! Dobry.
Jakieś brawa za tą figurę?
Ej, ale pięknie razem wyglądacie.
Ej, serio, serio.
Pasujecie do siebie.
Ja powiem wam, że pięknie.
Pięknie. Ewidentnie ktoś zignorował wiadomość Magdy, nie za dużo błysku, bo cały czas go noszę na nagrywkach.
Dałaś taką wiadomość?
Tak.
Nie, ja ogólnie lubię na wyjścia i tak dalej, ale na co dzień to już mam przesyt turniejami i tak, no ale...
Okej.
Ale piękna jest ta sukienka, to prawda.
Uznajmy, że ubierzemy was w takim stylu nonszalanckim, bardzo eleganckim, takim, że wychodzicie na jakąś ramówkę, ale to już jest ramówka taka serio bez p***ania, to jest Met Gala.
Ej, czy jakby miał nogi dłuższe o jakieś trzydzieści centymetrów?
Wyglądasz na wyższego.
Ej, ale w ogóle też też fun fact dla naszych widzów, że dosłownie nagrywamy to w dniu, kiedy ogłosili naszą, naszą parę z Magdą.
Tak.
Tak.
No, ale myślę, że gdybyśmy nagrywali, że my z Magdą też się trochę tak jeszcze dobrze nie znamy, no nie? Więc gdybyśmy nagrywali pewnie ten odcinek, nie wiem, za cztery tygodnie, to pewnie byśmy tu wjechali już, wiecie, jakoś...
Ale ja, ja mam parę takie rzeczy, żeby, tak, żeby przełamać te, te bariery i lód.
No.
Taniec, no to jest dużo fizyczności, prawda? Zastanawiałem się po prostu, czy... No bo jednak przez, uważam, kontakt ludzki taki właśnie...
Dobra, powiedz tak wprost.
Jak duża szansa jest, że na przykład się w sobie zakochacie albo zauroczycie?
No ja nie mam doświadczenia jeszcze, ale w takim tańcu.
No ty, Magda, lepiej,
Ja mam, ale ja na przykład ze swoimi partnerami tanecznymi nigdy nie byłam, więc w sumie też nie mam. Ja to trochę bardziej traktuję jako aktorstwo, tak jak no aktorzy nie zawsze są razem.
Takie oczywiste. Tak.
Tak samo tancerze.
Ale na przykład rozmawialiśmy już o wspólnym tatuażu.
Tak, dokładnie.
I Magda powiedziała, że to, to jest w opcji, o tak. Że to nie jest wykluczone.
Co byście sobie wydzierali?
No ja myślę, że ja bym chciała...
Właśnie, o.
y, tak.
Dolary, no pewnie.
Ale gdzieś tutaj bardziej na widoku, myślę.
O Boże.
Myślę, że coś lepszego, może związanego z tańcem.
T Z G, T Z G to jest...
T Z G, para numer ileś na przykład.
Ale Polsat jeszcze trzeba.
Pols, logo Polsatu na przykład.
Super,
Bardziej traktowałam to...
Masz partnera na co dzień?
Partnera tanecznego?
Nie.
Nie, nie.
No okej. W ogóle wam bardzo kibicuję jako parze tanecznej.
Tak.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, dziękujemy.
O,
Mi też jest miło, że, że mamy wasze wsparcie, kochani.
Dobra, Jesteście ciekawi.
Do boju!
Dziękujemy.
Tak, tak.
Co? Zadawaj pytania.
E, no skąd co jest?
Miłosz mi powiedział, że to jest Chanel.
Oh my god.
Ale może, może...
Komplet Bagiego to jest komplet Chanel.
To ile
Jest komplet Chanel.
Mogę dokończyć?
Tak, przepraszam,
Już dziewczyny, no bo tam cztery dziewczyny są na jednej kanapie, to będzie długi odcinek. To jest komplet z materiału Chanel Vintage dwa tysiące siedemnasty bodajże rok i uszyłem ten komplet sam własnoręcznie.
O, fajnie, fajnie.
A to dzisiaj uszyłeś, czy już go...
Nie, uszyłem go z trzy miesiące temu, ale nigdy go nie użyłem, bo trzymałem go na specjalną okazję. Uznałem, że to jest specjalna okazja. Myślałem, że Bagi go założy i będzie wyglądał, no, że ktoś go założy. I dzisiaj jest okazja, że mogę wystylizować właśnie wygraną parę tańca z gwiazdami. Myślałem, że Bagiemu się to spodoba i może go użyje i kiedyś pójdzie w komplecie uszytym przez swojego przyjaciela.
Dzięki, Miłosz.
Rozumiecie, o co chodzi?
Wyglądasz trochę tak jak Harry Styles.
Naprawdę super.
No i teraz outfit Magdy.
No my lepiliśmy go od y, czterech tygodni. Cekin do cekina po prostu nakładaliśmy.
Ja widzę, że tu porządna praca.
Też parę, parę luster musieliśmy zbić, żeby po prostu tutaj odpowiedni efekt uzyskać.
Jest to po prostu nawiązanie do y, wygranej, czyli
Kryształowej kuli. Budki Bottega Veneta, y, bukiet storczyków, tak? Proszę bardzo. Kwiatki dziewczyny.
A sukienka to jest Raban?
Tak.
Od ciebie z szafy?
Nie, akurat od Jessica Mercedes, ale po prostu kojarzę model.
Chcieliśmy zrobić jak najlepszą robotę, więc też zasięgnęliśmy pomocy stylistki i w ogóle super fashion influencerki Jessica Mercedes, no nie?
Tak.
Najlepszej w Polsce, która wie, co się z czym je, nie?
I ma wspaniałą szafę.
Ja w ogóle czuję się trochę jak na turnieju, bo to jest właśnie taki turniejowy styl, tak jak w tańcu towarzyskim. Wiadomo, w tańcu z gwiazdami nie ma zawsze takich outfitów typowo turniejowych, ale właśnie ja miałam nawet taką sukienkę. Taki kolor, w ogóle takie tam lusterka, super.
A, a jak wam się podobał mój outfit?
No powiedziałam, że moim zdaniem wyglądasz jak Harry Styles, jest.
Fajnie?
Że mógłbyś koncert jakby teraz robić.
Serio?
No, mógłbyś zaśpiewać coś?
Nie.
A jaka jest piosenka Harry'ego Stylesa? Watermelon Sugar. A, Watermelon Sugar.
Raz David Kushner.
Kushner.
Raz Harry Styles. Oh my god.
Ja myślę, że twoja twarz brzmi znajomo w następnym sezonie.
O, ale tak było, Julka Żugaj była w Tańcu z Gwiazdami, a teraz jest twoja twarz brzmi znajomo, więc może...
Wszystko.
A w twojej twarzy brzmi znajomo na przykład zrobili kiedyś Kanyego Westa, nie wiem, czy pamiętasz.
To jest super.
Jak im to wyciągasz, to wydaje mi się, że nie dostaniesz
Nie, ale nie wyciągam, to po prostu fascynowało mnie to przebranie. No dobra, no Magda, jak ty się czujesz?
No ja się czuję turniejowo, w sensie jakbym przyjechała na taki jest festiwal tańca w Blackpool, no to tak właśnie się y, czuję, więc y, na co dzień bym tego nie założyła, no oczywiście, że nie, wiadomo, ale fajnie.
No, no. Ale turniejowo tak bardziej na, na, na podium, czy tak turniejowo bardziej, że przegrywasz?
Czuję się super. Nie, no, na pierwsze miejsce oczywiście.
Okej, na pierwszym miejscu.
Zdecydowanie.
Okej.
Tylko. To jest taka finałowa sukienka, bo często się zmienia przed finałem, przed taką główną rundą. No to w tej bym, tam jeszcze takie światła odbijają. Zdecydowanie to, to byłby mój strzał.
A co myślisz o moim outficie? Podoba ci się?
Bardzo mi się podoba.
Ja, ja chciałem was zapytać jeszcze tak, to też bardziej takie prywatne już pytanie. Kto uważasz, że jest waszą największą konkurencją w...
Jeszcze nie wiem, ale tancerze to nie oceniają.
Możesz ocenić pewnie ich umiejętności, w sensie jeśli są bardzo dobrzy, no to na pewno wiesz, czy są dobrymi nauczycielami.
Nie no, tak, tak podkręcać.
Nie zadawaj takich pytań, no co ty?
Eee. Wszyscy są świetnymi trenerami.
Myślę, że kto wśród y, twoich, y, nie wiem jak to powiedzieć.
Rywali, konkurencji?
Tak, jest tak jakby bardziej charyzmatyczny, I może wiesz.
Ty w sumie bardziej poznałeś ja.
No wiem, wiem, właśnie myślę, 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 czekajcie.
Że z Karolakiem masz jakiekolwiek szanse?
Myślę, że nie.
A ja myślę, że Karolak właśnie zaskoczy i że on jest aktorem i on pewnie trochę tam...
dlatego
Tak.
Bo jest bardzo charyzmatycznym ziomkiem, jest śmiesznym ziomkiem, charyzmatycznym, więc fajnie.
On nadrobi bardzo tym.
Maja Bohosiewicz też myślę, że się dobrze rusza.
Ja w ogóle myślę, że Maja będzie razem z wami w finale.
Wiecie, my jesteśmy jeszcze długo do pierwszego odcinka, bo nawet nie wiemy, jak nam się razem tańczy.
Ale byłoby słabo, co? Jakbyście się nie dogadali zupełnie, co?
Mogę jeszcze zadać pytanko, bo ty, Miki, do, do teraz nie powiedziałaś, jak się czujesz.
Ja się czuję fajnie, tutaj mam za wąsko, ale wiem, że też Miłosz robił to pod siebie, a Miłoszek jest troszeczkę, myślę, tutaj węższy ode mnie, a poza tym spoko się czuję.
Ja bym chciał się jeszcze zwrócić tutaj do widzów, szczególnie tych, którzy nie do końca nas znają, a przyszli tutaj, bo na przykład właśnie kojarzą taniec z gwiazdami. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że, że ci ludzie tutaj, którzy stoją, po prostu chcą spełniać marzenia.
A kurwa, jaki głośny ty jesteś.
Oni tu stoją przed wami, nadzy. Yy,
O Jezu!
Nadzy?
To jest metafora. Stoją tu przed wami, otwierają się, tu jak i przed telewizorami.
Być bardziej smutny.
I chciałbym po prostu, żebyście wiedzieli, z małych miejscowości, tak, bez, bez, bez predyspozycji na sukces, a jednak dzięki wam mają szansę zrobić coś w tym życiu. Żeby, żeby, żeby rodzice byli z nich dumni, tak?
Dobrze,
Brawo! Dziękuję bardzo.
Dobra, możemy teraz my?
A możecie się obrócić jakimś takim tanecznym krokiem, wyjść stąd?
Tak.
No to możemy, możemy, możemy. To jeszcze raz to samo, czy coś, coś innego robimy?
Wow!
Dobra, co dla nas przygotowałyście?
Słuchajcie, my mamy dla was fajne, classy outfit.
No. A myślisz, że lepsze niż, niż to, co mam teraz?
Myślę, że jest to zupełnie co innego.
Tutaj mamy dla ciebie takie jeansy i do tego taką bluzeczkę.
Mniej tanecznie. No, dawajcie. Okej.
You like it?
No, spoko.
Okej, dobra. I do tego takie...
Full cap.
Poczekaj, bo ja nie wiem, jak ty będziesz mi wyglądać.
On wygląda jak ten z fazy albo bazy, ten taki z...
Jak Alan? Alan, Alan, z- Alan z fazy? Ej Magda, wiesz kim jest baza i faza?
Nie wiesz? Jest okej i to też jest jakby...
Ej, bo Magda, Magda jest
To jest jakby
Ja dzisiaj-
troszeczkę boomerką.
Najważniejsze, żeby to też jest dress code.
Już tak.
No.
Ale czytałam dzisiaj komentarz i było tam, że zacznę pić maczę, jeździć zaraz Teslą i coś, czego nie zrozumiałam.
No. Myślę, że to kwestia czasu, aż Madzia będzie miała panterkowe auto, swoją maczę i wbije na Team Early.
To jest akurat cios w jego serce, bo To jest jego kanał nadawczy.
To jest jego kanał nadawczy.
No.
Ale ja już należę do niego.
Serio?
Tak. Bejk, fajnie.
Dobra, biorę to i przebieram się tam, Madzia się przebiera tu i zaraz, zaraz zobaczymy, co się zadziało.
Uważam, że Magda wygląda tak Przepięknie wygląda.
No. Bardzo ładnie.
Ona ma ładną figurę, więc i we wszystkim jest ładnie.
Pasuje
Tak, i teraz jak ma te ręce w kieszeni, to tak super wygląda.
So cool.
I pas, pasuje do niej bardzo
Zobaczcie zaraz.
W sensie, aż mam ochotę sobie zostawić te rzeczy, co ona ma na sobie.
No.
Tak, bo mega ładnie to wygląda w duecie, nawet z tymi japonkami, super.
Te klapki.
No.
Ale wydałyśmy dwa koła, więc tego nie zrobię.
Powiedzcie coś.
My ubrałyśmy Magdę i Mikołaja bardziej em, na co dzień.
Czyli przeczytaliście brief.
Tak.
Tak, my się posłuchałyśmy.
My tego nie zrobiliśmy.
Zapraszamy!
Yeah!
Yo!
God damn!
Hell yeah!
Let's go!
Ej, yo. Ej, to jest inna wersja Bagiego, ale pasuje mi do Bagiego.
Co nie?
To jest...
Że on jest ubrany, a nie przebrany.
Wygląda.
No.
Na jachcik, a co?
Ale coś mi się tu nie podoba. Nie wiem dlaczego.
Bagi mega dużo ładuje łapy.
Ja myślę, że to siłownia.
Tak, no. Siłownia i trzymanie ramy też, wiecie o co chodzi?
No. O, to się nazywa rama?
Zobacz.
Jak się napiął!
Jeszcze umiem, uwaga, obrót. Jesteście gotowi na to?
Nie, ja nie wiem, czy jestem gotów.
Nie wiem, Trzymam się.
tak?
Czekaj, złapię się czegoś? Okej, dobra.
Wow. It was really nice.
Aha.
Czy wszystko jest z kosa?
Nie.
Nie.
Okay.
Chciałem powiedzieć jakby, tak przyszło mi parę złych słów na temat tego, co widzę, ale potem pomyślałem, nie mogę im tego powiedzieć.
nie,
Czemu nie możesz?
To są jednak ludzie walczący o swoje marzenia i w tym czasie ja po prostu tak o was sobie myślę właśnie o tym, że po prostu o tym, co wy przeżywacie w ostatnich dniach i co będziecie przeżywać przez najbliższe dwa, trzy miesiące.
Gdzie się ciebie wyłącza?
Kopnij go między nogi.
Proszę. <laughs> Proszę, kopnij mocno.
Dobra.
Ja... Nie! I wszystko zepsułem!
Błagam! Nie róbcie mi przypału Magdy.
Ja bym tylko chciała powiedzieć o toku, który mieliśmy dwie minuty temu.
Kto?
On nie pamięta. On ma sklerozę.
To dla wszystkich e, widzów, którzy przyszli do nas z tańcem z nami.
To taki
To jest moje głupkowate poczucie humoru, ale ono mi się tylko udziela w momencie większego po prostu takiego stresu, bo ja się po prostu stresuję za mojego przyjaciela, który ma, stoi przed wielką, przed swoimi marzeniami, przed obliczem.
Ej, ale mi go szkoda.
Kogo?
No Maciusia.
Jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że Magda ma zajebistą koszulę. Mega.
W ogóle zajebisty outfit!
Poszliście zajebiście w trendy i połączyliście japonki właśnie z szerokim denimem. To jest dwa tysiące dwadzieścia pięć
Yeah.
Serio.
core.
Zajebiście pasujecie do siebie.
No ładnie, jest poprawnie basicowo, mi się koszula też bardzo podoba.
Wyglądacie jak nienaganne manekiny. Zajebiście.
Mikołaj wygląda jak manekin. Tak, to jest prawda, że to no. mogło być jakiś
Bo dziewczyny w ogóle nam powiedziały, że z manekina zdjęły cały outfit.
jak... Albo jak...
Co do Magda outfitu, uważam, że nie meczuje z pesturą i że jakby ta koszula była krótsza, to to by uważam, że wyglądało dużo zgrabniej.
No what the hell?
Wygląda mega słodziutko.
My skakałyśmy po prostu ze szczęścia, jak zobaczyłyśmy, jak Magda w tym wygląda.
No to się cieszę, że wam się podoba bardzo. Ale nie, nie, nie mniej, są to ładne outfity. To jest takie, na moje czepialstwo to było.
Znając wasze możliwości, wiedząc, że są was cztery dziewczyny, które się całkiem się ubierają, i że wszystkie obrzucone w biżuterię wszędzie na szyi, na rękach, na paznokcie i tak dalej, to tutaj czegoś zabrakło, jakby takie trochę z lenistwa, założycie tylko japonki,
Nie można wypożyczyć biżuterii.
koszulę.
Ty byłeś w domu po swoje ubrania.
Przerywa się, Marcinka, wiem, że jesteś młodsza i wiesz, ale nie przerywa się starszej osobie, kiedy mówi. Więc mogłaby...
Powiedziałeś tak czterdziestolatek.
Nie, patrz jak trzymam klapka.
Gdzie wasza biżuteria?
Ja nie mówię tego do was, bo tak atakując was, mówię to dla widzów, że jeżeli byście, byście ubierali taki outfit, to pomyślcie troszeczkę nad dodatkami, nad czymś, czego, nad czym nasze dziewczyny nie pomyślały.
W obliczu ich sytuacji teraz, ich stresu na co dzień nie chciałbym im dokładać teraz już, wiecie.
Dzięki, Maćku. To dobra, to Magda, zacznijmy od ciebie, jak ty się czujesz?
Ja się czuję super, ja w ogóle lubię na co dzień nakładać takie rzeczy, bo tak jak mówiłam już na turnieju tańca jestem bling bling, w tańcu z gwiazdami jest bardzo dużo wszystkiego, ale to jest na wyjście, więc też jest super, a na co dzień raczej lubię takie wygodne, normalne, luźne ciuchy, takie bardziej basicowe.
Słuchajcie, ja się czuję fajnie, luźno. Nie mam tak, że to jest jakiś outfit, który mi się niesamowicie podoba. Po prostu jest taki Taki nienaganny właśnie, że trochę taki z manekina i czuję, że on jest poprawny, ale nie czuję, żebym odkrył coś takiego niesamowitego. Widzę, Maćku, że cię to bardzo do, dotyka.
Co? Jezu, Maćku, nie płacz.
Że Że on nie mówi za ciebie za dużo, prawda?
Chłopaki nie płaczą.
Karma was pokara.
Że, że ty masz tyle do pokazania tak. też jako człowiek. Magdo, chciałem takie zapyta- zadać ci pytanie.
nie. Nie.
Kto uważasz z nas tutaj obecnych, jak nas już zdążyłaś poznać, jest najmniej fajną osobą?
O nie, straszne.
Chyba ja bym powiedziała Maciek za zadawanie takich pytań.
Nie,
Magda wierzy w ludzi.
ja, Dokładnie, ja wierzę w ludzi.
no. Dzisiaj mi ostatnio tak powiedziała, jak nagrywaliśmy TikToka.
I ja będę na was głosował właśnie dlatego.
Jeszcze mam jeden komentarz co do outfitu Bagiego.
No.
On cię ogołocił, stary, z charyzmy i z tego wszystkiego, co jest w tobie najlepsze.
Dawaj. Ale coś w tym jest moim zdaniem, że on jest taki po prostu...
Ogólnie trochę na strzała jesteś.
W sensie, wiesz, zawsze mogłam uszyć jakąś szmatę i później kazać Bagiemu to ubrać, żeby mu było głupio to skrytykować.
Który outfit wygrał?
Nie wiem, to naprawdę nie jest proste.
Mój, mój, powiem ci, co ja obstawiam. U ciebie moim zdaniem ten outfit.
W sensie ten poprzedni ma coś w sobie i to mi tak, jak mówiłam, przypomina turniej tańca i w ogóle jest bling bling i jest mega ta sukienka w ogóle.
No.
Na pewno bym wyszła w niej gdzieś na jakąś galę czy coś, ale jednak ja preferuję na co dzień takie ciuchy i częściej w nich chodzę, właśnie takie luźne, wygodne. Nawet jak coś tam czasem jest bardziej obcisłe, to jednak to jest takie bardziej streetwearowe i takie classy.
Ja uważam, że w tym super wyglądasz.
Jest.
Serio, zajebiście w tym wyglądasz. A tamto no właśnie trochę tak jak, tak jak powiedziałaś. A ja na przykład w tamtym outficie się sobie bardziej podobałem, że ten jest taki, no taki basicowy trochę.
Mhm. No tamten outfit to nawet ja bym włożyła, więc...
Serio.
Mhm.
Zapraszam wszystkich i mówimy, kto wygrał. Długa narada, kochani, ale mamy dla was wyniki.
Czy jest coś do wygrania? Co jest do
Na żywo oglądanie naszej pary tańczącej.
I to nie jest żart.
Ja nie mogę iść na przykład, jak przegram?
Nie.
Chodzi o to, że tamten mój strój był z innego w ogóle, jakby z innej tematyki. To był bardziej taki, ja poczułam się jak na turnieju i w ogóle na gali. Był genialny, ale jednak w tym stroju czułam się e, lepiej na co dzień, bo częściej bym go po prostu założyła.
I ja rozkminiałem sobie, w którym stroju czułem się po prostu lepiej.
I już się nie zgadzamy.
I, i, i tutaj powoli zaczął się zgrzyt. Nie doszło do rękoczynów.
Ojej.
Ale są emocje.
Ale były emocje.
Czy pierwszy raz na siebie krzyczeliście?
Tak. I trzeba...
Ale w tańcu są emocje. W tańcu trzeba emocji.
Tak, dokładnie.
Do tańca trzeba dwojga.
Że ten outfit na przykład nie podoba mi się aż tak bardzo, jak podoba mi się poprzedni outfit.
No oczywiście.
Dlatego wspólnie z Magdą uznaliśmy,
że,
że wszyscy jedziemy do tańca.
Że jest remis i wszyscy jedziemy. Nie, ale zupełnie serio, naprawdę rozmawialiśmy i uznaliśmy, że Magdzie
To będzie mega sprawiedliwe i w ogóle
bardziej podoba, dokładnie, a mi się podoba tamten outfit i, i naprawdę zrobiliście we dwójkę roboty na pięćdziesiąt procent.
Ósemkę.
Co nam daje, że wspólnie jest sto procent i wszyscy idziecie do tańca z gwiazdami za
Musicie nam kibicować.
A nie można Karolakowi?
Nie!
Nie no, Michał.
Dobra, Michu nie idzie.
Dobra, dziękujemy wam bardzo za stylizację.
My dziękujemy wam za to, że mogliście tutaj...
Ale, ale wiecie co, ja mam takie jedno przemyślenie na koniec.
Dziękujemy Magdzie.
Bardzo mądre ma przemyślenie.
Uwaga, uwaga.
Że jednak Tomasz Karolak ma też mniej czasu, w sensie to tak jak Messi na przykład na mundialu, tak? Kibicowaliśmy Messiemu, żeby on zdobył to złoty medal, bo to były jego ostatnie mistrzostwa świata.
A mogę ci przerwać? Czekaj, przerwę ci w tej myśli.
Rozumiesz?
Zaraz dokończysz, zaraz dokończysz, dobra? Widzowie, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Głosujcie na parę numer taką, bo jeszcze nie wiemy jaka jest. I dziękuję wam.
A jeżeli
Powodzenia! Powodzenia!
Dzięki!
Ja tak na serio?
Ej, to było iconic bagi.
Głosujemy na was, powodzenia!
Let's go!
Wy jesteście tym moim Messim na mundialu.
Okej, okej. Czyli o to chodziło, a okej.
Dziękujemy!